Moja powieść przybiera kostium historyczny, ale została zainspirowana czasami współczesnymi, tym, co się w ostatnimi czasy dzieje nie tylko w Polsce, że kobiety znowu muszą domagać się poszanowania swojej godności, muszą się domagać swoich praw.
Witajcie na kanale Zupełnie Inna Opowieść. Za chwilę spotkam się z Barbarą Wysoczańską, autorką powieści Siła kobiet, wydanej przez wydawnictwo Filia. Ale na początek kilka słów o samej powieści. Siła kobiet przenosi nas w lata dwudzieste dwudziestego wieku i pokazuje splątane ze sobą losy trzech kobiet. Rozalii, byłej żony zamordowanego w zamachu posła endecji Ignacego Lubowickiego, wcześniej przez męża poniżanej, a nawet okaleczonej. Jej szwagierki Ady, która znajduje w sobie siłę, by opuścić rodzinny majątek i udać się, wbrew woli rodziny, na studia do Warszawy. A także kochanki Lubowickiego, Zuzanny, próbującej ułożyć sobie życie w sytuacji, gdy po śmierci kochanka została sama z nieślubnym dzieckiem. Barbara Wysoczańska rysuje bardzo intymne portrety kobiet, które muszą podjąć często dramatyczne, bo nieodwracalne decyzje, dzięki którym zyskują jednak szansę na życie odpowiadające ich wyobrażeniom, ich marzeniom. Życie, jakiego pragnęły dla nich choćby starsze koleżanki, które w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku wywalczyły dla polskich kobiet prawa wyborcze. Autorka Siły kobiet posiadła umiejętność perfekcyjnego łączenia pasjonującej opowieści o emocjach z ważnym historycznym tłem. A w samych wydarzeniach znajduje kontekst, który wielką siłą rezonuje też w realiach naszych czasów. Jej opowieść o piekle kobiet, o ludzkiej bezsilności w świecie naznaczonym nienawiścią, choć rozgrywa się przed wiekiem, to okazuje się niepokojąco aktualna. Barbara Wysoczańska, absolwentka historii na Uniwersytecie Zielonogórskim. Pisarka, autorka nominowanej do bestsellerów Empiku Narzeczonej nazisty, która była jej debiutem literackim, oraz Siły kobiet. Siła kobiet. Pani druga powieść. Powieść, która rozgrywa się w połowie lat dwudziestych dwudziestego wieku, w bardzo konkretnym momencie, bo to jest kilka lat po uzyskaniu przez kobiety praw wyborczych. Powieść, która tak naprawdę opowiada o rodzeniu się w pewnym sensie buntu, takiego bardzo indywidualnego buntu wobec przemocy, wobec piekła kobiet, wobec tej przemocy domowej, ale i tej przemocy, która jest jakoś tam sankcjonowana również przez uwarunkowania społeczne.
Tak, rzeczywiście jest to bardzo specyficzny okres, jeżeli chodzi o kobiety polskie, jeżeli chodzi o polską emancypację. Chociaż tutaj należy zaznaczyć, że kobiety zaczęły buntować się już szybciej, wtedy kiedy jeszcze Polska była pod zaborami. Natomiast wtedy niestety miały dużo mniejsze możliwości. Natomiast jak Polska odzyskała niepodległość, jak nasze państwo się odrodziło, mądre kobiety uświadomiły sobie, że to jest ten czas, kiedy one mają szansę i mają okazję zawalczyć o siebie, o swoje potrzeby, o swoje prawa, o to, żeby głośno mówić, że są tak samo wartościowymi obywatelami jak mężczyźni, którzy do tej pory jedynie posiadali swoje prawa. Chciały zaznaczyć, że rzeczywiście coś tak, istnieje coś takiego jak przemoc domowa, istnieje coś takiego jak szkalowanie kobiety za sam fakt, że jest kobietą. Istnieje coś takiego jak brak dostępu do powszechnej edukacji dla kobiet. Oczywiście nie mówię tutaj o tej najniższej edukacji, tylko o edukacji wyższej, której niestety bardzo często kobietom zabraniano. Miało znaczenie tutaj również to, że od początku uczono kobiety, że jest ona tylko i wyłącznie przystosowywana do roli matki i żony. Wszystko inne, wszystko inne, co wychodziło poza normy, no, było już czymś kompletnie abstrakcyjnym i dlatego tak bardzo zależało im na tym, żeby powiedzieć, że one chcą, chcą to robić, chcą, chcą walczyć o siebie, chcą walczyć o swoją godność. I stąd, stąd powstała ta książka właśnie w takim okresie.
Bohaterką tej powieści jest Rozalia Lubowicka, to jest żona posła Endeka, posła, który zostaje zastrzelony. W tym momencie dowiadujemy się tak naprawdę o całym dramacie, jaki Rozalia przeżywała w swoim domu. Była tak naprawdę przez męża gwałcona, poniżana, bita. No, charakterystyczną cechą jej wyglądu jest blizna, którą nosi po jednym z takich pobić. Jak pani kreowała te postaci? Nie tylko zresztą Rozalię, bo tych kobiet pokrzywdzonych przez mężczyzn jest tutaj znacznie więcej.
Rzeczywiście Rozalia jest tutaj idealnym przykładem kobiety, która zupełnie nie spodziewała się tego, co ją czeka. Ona jako młoda dziewczyna dowiaduje się, że wychodzi za mąż. Jest to dla niej wizja absolutnie romantyczna. Ona sobie wyobraża, że to będzie coś pięknego, spodziewa się wielkiej, wspaniałej miłości. Później dowiadujemy się, że jej życie u boku męża, bardzo znanego polityka, człowieka, który powszechnie miał opinię doskonałego człowieka, że jej życie było po prostu piekłem. Był to człowiek, który rzeczywiście ją bił, poniżał, zmuszał do rzeczy, który, które były poniżej absolutnie jej godności. I ona po jego śmierci zaczyna uczyć się na nowo żyć po swojemu. Zaczyna, stara się odzyskać swoją godność, odzyskać swoje człowieczeństwo i swoją kobiecość. Ale przede wszystkim Próbuje odnaleźć w sobie dawną pasję, którą miała w sobie od dziecka i wie, że to jest dla niej droga do odzyskania normalności, do tego, żeby ona mogła po prostu normalnie cieszyć się życiem, funkcjonować w świecie. Oprócz Rozalii są inne kobiety w mojej powieści również skrzywdzone. Jedną z tych bohaterek jest Zuzanna, która z kolei żyjąc w bardzo ciężkich warunkach, wręcz w skrajnej nędzy, wykorzystywana przez mężczyznę, chce zapewnić godne życie dla siebie i dla swojej córki. I to jest dla niej absolutnie fundamentalne. Dochodzi do sytuacji, która, która ją przerasta, ale y, oczywiście y, nie będę mówiła, y, nie będę się tutaj bardziej wgłębiała w ten temat, to zostawiam czytelnikom.
Mhm. No właśnie, ale pokazuje Pani te sposoby, dzięki którym kobiety w Pani powieści właśnie znajdują sobie tę siłę, tę tytułową siłę kobiet. To jest to rodzaj buntu. To są czasami zachowania ekstremalne, ale bardzo często, na przykład jak w przypadku Adeli chociażby, to jest po prostu bunt przeciwko rodzinie i próba realizowania swoich marzeń, swoich marzeń również zawodowych, czyli odejście od tej roli kobiety jako żony, matki.
Tak, pięknie jest być żoną i pięknie jest być matką, ale tylko w przypadku, jeżeli jest to rola rzeczywiście wybrana przez kobietę, jeżeli ona chce tego, jeżeli ona tego pragnie. Natomiast jeżeli jest to rola narzucona przez kogoś, bo tak trzeba, bo takie są zasady, bo ktoś nam od pokoleń mówił, że należy tak postępować, to są kobiety, które się przeciwko temu absolutnie buntują i w taki sposób chciałam pokazać moje bohaterki, dlatego że ja wiem, że ten bunt jest w każdej kobiecie. Jeżeli znajdzie się w sytuacji, która jej nie odpowiada, która jej nie pasuje, która budzi w niej sprzeciw wewnętrzny i, i są to sytuacje, które jasno i wyraźnie mówią jej: nie, ja nie chcę tak żyć, bo to nie jest dla mnie. I właśnie dlatego w taki sposób starałam się pokazać to na podstawie moich bohaterek. Ada y, rzeczywiście nie chce być żoną, nie chce być matką, czyli nie chce być przystosowana do roli, do której y, niejako była przygotowywana od dziecka. Ona chce się uczyć, ona chce być wykształcona, chce być prawnikiem, y, chce robić coś zupełnie innego niż to, czego od niej powszechnie oczekiwano.
Pokazuje Pani też ciotkę głównej bohaterki, która jest pokoleniem starszym, ale właśnie tym, o którym Pani mówiła na początku, czyli tym, który, który musiał wywalczyć nawet te prawa wyborcze kobiet.
Tak, zależało mi na tym, żeby właśnie pokazać taką postać, dlatego że ja osobiście uważam, że my mamy czego uczyć się od, od, od osób starszych, które Mają swoje doświadczenia, które mają swoje życiowe mądrości, które niekiedy przeżyły więcej niż, niż my i podobnie jest w przypadku moich bohaterek. Ciotka Klara jest właśnie taką osobą, która, ym, która już y, przez pewne trudności w swoim życiu przeszła, która już się buntowała, która coś wywalczyła i mówi tym młodym kobietom: nie bójcie się, ale jeżeli myślecie, myślicie, że ta droga jest łatwa, to ona nie jest łatwa, ale my kobiety jesteśmy w stanie przejść przez tą drogę, jeżeli naprawdę bardzo nam na czymś zależy. I dlatego y, myślę, że y, starsze osoby, starsi ludzie swoim doświadczeniem mogą nas naprawdę dużo nauczyć.
Mówiliśmy o tym, że ta powieść rozgrywa się w konkretnym czasie naszej historii, ale ja podczas lektury miałem takie wrażenie, że ona równie dobrze mogłaby, mogłaby w pewnym sensie rozgrywać się także współcześnie. Czy pani myślała o tej powieści także w, jako książce, która w pewnym sensie przybiera kostium historyczny, ale jest historią bardzo mocno, niestety, współczesną?
Tak, właśnie o to mi chodziło. Tak jak pan to ujął, moja powieść przybiera kostium historyczny, ale jest to powieść, która została zainspirowana czasami współczesnymi, tym, co się w ostatnimi czasy dzieje nie tylko w Polsce i na świecie. Kobiety znowu muszą domagać się poszanowania swojej godności bardzo głośno. Muszą się domagać swoich praw, ponieważ ktoś cynicznie próbuje im narzucić coś, czego kobiety nie chcą. I stąd właśnie powstała ta powieść. Jeżeli chodzi o całą tą szatę historyczną, to zależało mi też na tym, żeby pokazać czytelnikowi, że już to kiedyś było, że my kobiety, polskie kobiety już to kiedyś przerabiałyśmy, czyli mamy się z czego uczyć, mamy z czego czerpać inspirację, siłę i że warto to robić, bo może z tego wyjść coś naprawdę mądrego i ważnego dla nas, dla polskich kobiet i nie tylko.
Ale jeżeli już rozmawiamy o historii, no to jest to pani druga powieść i druga powieść historyczna, bo debiutowała pani powieścią Narzeczona nazisty, która zresztą y, otrzymała w tym roku nominację do bestsellerów Empiku. Jak się pani czuje z tym? Powieść debiutancka i już tak, y, tak szeroko y, komentowana i już tak y, wysoko y, w rankingach.
Niesamowite. To jest absolutnie niesamowite uczucie dla mnie, wielka radość i ogromna wdzięczność dla czytelników za to, że sięgnęli po, po książkę debiutantki, autorki, która wcześniej nie była nikomu znana. Nie tylko po nią sięgnęli, ale i potrafili tą moją powieść w szczególny jakiś tam sposób docenić. Jest to dla mnie coś, coś niesamowitego. Myślę, że każdy autor marzy o czymś takim, o takim <laughs> właśnie debiucie. Jest to coś pięknego. Ja, no, niewyobrażalna radość dla mnie.
Myślę, że z Siłą kobiet będzie bardzo podobnie. A nad czym pani teraz pracuje?
Pracuję nad kolejną powieścią, aczkolwiek jest to powieść dla mnie taka dość osobista, więc na razie nie chciałabym jeszcze, jeszcze nie chciałabym o niej mówić. <laughs>
Ale to będzie również powieść historyczna, czy bardziej współczesna?
Tak. Tak, jak najbardziej, to też będzie powieść historyczna. Myślę, że jeszcze przez jakiś czas zostanę w tych klimatach historycznych, bo no jest to coś, co mnie bardzo mocno inspiruje. Nawet jak przyglądam się temu, co się dzieje obecnie, jak obserwuję rzeczywistość, to ja ją sobie ubieram w te szaty historyczne i myślę, że to jest, że to jest fajne.